Służbowym samochodem przyjechałem z kolegą Iwanem tutaj, żeby chce nam pokazać, jak wygląda z góry Wierchowina. Huculska stolica. To jest Czeremesz, tak? Rzeka.
Так.
To jest czarny czy biały?
Чорний.
Czarny. A biały gdzie jest?
А білий далі там, от туди там далі. Ще п'ятнадцять кілометрів.
piętnaście kilometrów w prawą stronę. Piękne widoki. O, i tutaj ludzie mieszkają. A Rumunia w którą stronę Rumunia?
Туди.
W tamtą stronę.
Werchowyna.
Za tym lasem.
Так, так.
Trzeba będzie kiedyś jeszcze raz przyjechać tutaj, jak będzie ciepło, bo dzisiaj mamy tylko cztery stopnie i pada deszcz, ale taki drobny. Wczoraj yy, był większy deszcz. I to jest czarny Czeremesz, a tam dalej jest biały. I te dwie rzeki łączą się ze sobą. A z tyłu za mną jest już Rumunia. Pozdrawiam. Wierchowina, Ukraina.